Lato na Stadionie to jest propozycja dla wszystkich tych, którzy w pierwszej połowie lipca są we Wrocławiu, a chcieliby aktywnie spędzić czas. My codziennie zaczynamy mniej więcej od godziny 11 i ostatnie zajęcia kończą się około godziny 20. Ten program jest bardzo bogaty, bo jest dużo sportu, tak jak rolki, wakacyjna akademia kolarska, są treningi piłkarskie, ale są także zajęcia, nazwijmy to plastyczne, są warsztaty rękodzieła, warsztaty dla seniorów, spotkania dla rodziców. Codziennie od godziny 11 do godziny 20 ten program jest bardzo bogaty, można go dokładnie sprawdzić na stronie stadionwrocław.pl i co ważne, my działamy niezależnie od tego, jaka jest pogoda, bo jeżeli pada, to zajęcia rolkarskie czy kolarskie przenosimy pod trybuny stadionu. Jeżeli pogoda jest piękna, no to bawimy się na esplanadzie. Na esplanadzie także można bezpłatnie korzystać w wyznaczonych godzinach z toru kartingowego czy z dmuchańców, które dostarczają nasi partnerzy, czyli tor gokartowy Le Mans czy Arena Gigantów, którzy na co dzień tutaj także działają. No jesteśmy przekonani, że każdy znajdzie coś w tym naprawdę bogatym programie, coś dla siebie i tak aż do 17 lipca. Zdecydowana większość zajęć proponowanych w ramach Lata na Stadionie jest bezpłatna. Na niektóre jednak ze względu na ograniczoną liczbę miejsc obowiązują zapisy i można to robić pod adresem lato@stadionwrocław.pl.